Dziś Międzynarodowy Dzień Konserwatorów Zabytków i Dzieł Sztuki. Na czym polega ich praca i jak wiele do zrobienia mają konserwatorzy w Łodzi? Sprawdzał to Witold Ziomek.
Konserwatorzy. Bez nich dzieła sztuki i zabytkowe budynki rozsypałyby się ze starości. Ekipę konserwatorów przy pracy odwiedziliśmy w Akademii Muzycznej, gdzie odnawiali wnętrza pałacu.
Jesteśmy w sali balowej aktualnie, ale większość sal z tych najbogatszych przynajmniej jest teraz w trakcie pracy.
Jak mówią sami konserwatorzy, ich praca wymaga znajomości bardzo wielu dziedzin. Trzeba być specjalistą od chemii, technologii materiałowych, budownictwa i oczywiście historii sztuki. W swojej pracy często muszą zmagać się z niewłaściwie naprawionymi i źle konserwowanymi dziełami.
Na przykład w pałacach czy w kamienicach łódzkich często się spotyka, że są zamalowane olejnicą polichromie i zdjęcie tej wtórnej warstwy na polichromii czasami bardzo dużo problemu sprawia.
Swoje święto obchodzą dziś nie tylko konserwatorzy, którzy własnymi rękami odnawiają dzieła sztuki, ale i urzędnicy, którzy dbają o miejskie zabytki.
Praca konserwatora ma dwa aspekty. Pierwszy to taki administracyjny, gdzie wydaje się wiele decyzji, pozwoleń, uzgodnień, postanowień w trybie Kodeksu Postępowania Administracyjnego i ustawy o ochronie zabytków. W tym trybie pozwalamy na pracę, piszemy też wytyczne dla osób, które chcą wyremontować obiekt. A druga kwestia to jest kwestia praktyczna. Nadzorujemy później te prace na budowach.
Jak mówi Kamila Kwiecińska-Trzewikowska, najtrudniejszą częścią jej pracy są rozmowy z inwestorami, którzy często zamiast remontować zabytkową kamienicę, wolą ją wyburzyć.
Jest jeszcze pewien procent takich osób niestety w Łodzi, ale dużo jest też bardzo pozytywnych. Bardzo pozytywnych. Dzisiaj miałam zarówno inwestora, który bardzo chce wyremontować fabrykę, jak i zapytania odnośnie rozbiórki fabryki. Natomiast zmienia się i to widać.
Ochroną zabytków zajmuje się też wojewódzki konserwator, którego w Łodzi nie ma. W połowie lipca ze stanowiska odszedł Wojciech Szygędowski, pełniący tę funkcję od 2005 roku. Na razie nie wiadomo jeszcze, kto zajmie jego miejsce.
Ktoś, kto 5 lat posiada doświadczenia zawodowego przy ochronie zabytków, no chociażby muzealnik. No to są te kryteria formalne, no a nieformalne, no to jednak pewna wiedza fachowa i związanie z województwem łódzkim.
Jak mówi wojewoda, konsultacje w sprawie wyboru nowego wojewódzkiego konserwatora zabytków trwają.